Patrzcie to! Ja pierdzielę, ale fajnie, ale się jaram. Mega zarąbiste. Ej, dobra, amnezjak. Amnezjak! Jest coś innego! Jest coś innego, moi drodzy. Dobra. Boom, zoom, zoom i zoom. I dobra, remember zaraz. Zaraz remember mamy. UW, jestem UW laską, widzowie. Mam kwiatuszka. Dobra. Ale jestem laską, patrzcie. 10 na 10. Jaki ja jestem uwuśny teraz. Ej, dobra, to jest bardzo szybki trup. Nawet nie zdążyłem zobaczyć. To jest 3 trupy.
No to mamy taką osobę, która zaznacza i zabija, czyli swapper.
Czekaj, co?
Tak, jest
Swapper? Swapper zaznacza i zabija?
Poczekaj, bo To tyś chyba
Ja nie wiedziałem, że Swapper tak robi.
Znaczy swapper, no, zabija na odległość.
Kolegę widzowie odkleiło.
Ninja, Ale to jest
Przepraszam, kolegę odkleiło. Swapper zaznacza i zabija.
No.
Ale nie, ktoś taki właśnie, który oznacza i później zabija odległość.
Kolegę odkleja,
Ale to nie ma.
No to jest na torze.
widzowie. <laughs>
To nie wiem.
O,
Ktoś zabił koło mnie zaraz, bo tak
Myślisz o, nie wiem, wampirze? Nie wiem.
Może i tak, nie wiem.
Mam wrażenie, że Danix myśli o Warlocku Storo.
Wampir to i tak nie działa.
Może... Nie wiem właśnie, ale ktoś zabił kogoś obok.
Danix, pijany jesteś.
Nie,
ktoś zabił, widzowie, ale ja nie wiem kto.
No ale arsonista to sprząta ciała.
Ale arsonista nie zrobi ci dwóch fragów w takim odstępie.
Ale nie, ktoś jakby zabił, kurde, obok mnie i właśnie nie widziałem nikogo i to jest właśnie dziwne.
No super po prostu, przyszedł i zabił.
To może super, to może i super.
Danix, ale gdzie padły ciała? Bo to chwilę temu byłeś przy mnie w elektryku.
Jedno jest elektryk. No właśnie koło mnie, koło elektryka właśnie, w elektryku.
No to ze mną na downloadzie chyba stała Priv? What? Priv nie żyje?
No właśnie ona zginęła.
Ja widziałem, jak jedno ciało padło.
Nie
Nie wiemy co.
A Sira przegniotłaś Priv.
Jako UW dziewczynka zrób UW? UW?
Potato?
UW? Nie no.
Mi się wydawało, że Priv stała ze mną na downloadzie.
Nie, ona się tam poszła dalej i właśnie zginęła.
Macie UW!
Ale gdzie dalej miałaby...
No ona w stronę kabelku szła.
Pikachu! Pikachu!
Nie wiem, no.
Kamer, kabelku.
<clears throat> Kurde, czekajcie, bo mnie chrypa łapie.
Właśnie nie wiem,
Ty! Ej!
Ja widziałem, jak jedno ciało padało.
Pikachu! Pikachu!
To
Pikachu!
Takie
Dobra, koniec odklejek. Stop. Czat, koniec XD, koniec XD.
Właśnie
Wróciłem, musiałem odrobić zadanie i mam takie pytanie, co się
Co?
Nie wiem,
Znaczy wiesz, ja robiłam
stało, że jest całe okrągłe 5
O panie.
downloada, nie miałam otworzony panel, więc
30 minut.
Mój koszmar, ty byś musiał sobie przewinąć.
mogłam
Nie,
Jak ja tam na zawał zlazłem, co Danix odpitolił. Pikachu!
A ja widziałem, jak Stefek po wentach skacze.
Dobra, stop, stop, stop. Czat, please, koniec XD. Się nie śmiejcie ze mnie.
Także uważajcie, może mieć jestera.
Nie pasuje, panie Danix, że jakby ty weszłeś, Priv weszła.
Odkleiło mi krzesło, krzesło, krzesło.
Ale żyjesz, Priv nie żyje.
No właśnie kabelki chciałem, zrobiłem kabelki.
Biorę taśmę, czekajcie, widzę, idę po taśmę, czekajcie.
Do O2
Zaraz będziecie słyszeć.
Nie wiem.
I słyszę, jak ktoś z ciacha. Nie wiem. Nie mam pojęcia, co się stało.
Słuchajcie?
Ja sam jestem w szoku.
Przykleję się tylko. Słuchajcie.
Kurde, czekajcie.
Nie mam pojęcia.
No kurde. Przyklej się. O.
Dobra, to skip.
Okej, dobra. Się tylko przykleję. Git. Już jest git. Coś o mnie gadali?
Chipsek zabił, bo źle mu z oczu patrzy.
Ja nie mam oczu.
Dobra, już nie spadnę.
Właśnie.
Chyba. Chyba, że nie odklei znowu.
On się różowy zrobił, bo taki zadowolony z killa jest.
Taki zadowolony z mojej roli, że zostałem dwa razy wyrzucony bez powodu.
Takie rumieńce.
Przyklejony jestem.
Nie bez Nie miałeś
Nie miałeś czapki.
Git.
czapki.
Nie miałeś czapki.
Ale ja zapomniałem jej zmienić, bo ja mam pamięć od rybki.
Się odkleił na chwilę.
No to niestety.
Czekajcie, jeszcze drugą nogę przykleję.
No to kup sobie więcej ramu.
Nie da się.
Kostka po edytora.
Wymienię na
Dobra, ugryzę.
Jak to było? Mam pamięć dobrą, tylko mało miejsca na dysku.
Tak. Ale to trzyma niedobra. Zjadłem ją właśnie teraz. Fu. Kurwa. Nie no, jak jakieś z kamerką będę robił to takie odklejki, to będą to będzie hit, widzowie. Serio. Co ja odpierdzielam? Taśmą się przyklejam na live'ie. Ja pitole. Co to będzie kiedyś? Ja nie wiem. <clears throat> Dobra, lecimy do lawa. Taśmą się przykleja z chłop na live'ie, nie? Jak go odkleiło. Dobra, no wiem, już jest git. Czekaj, bo ja muszę szukać Remember. Szukamy. Może coś amnezjakiem ugramy. Nie, gruby! Ej, tam jest trup! Asira Westina! Lecę, lecę. O, Turet! Zostaw, czekaj, Asira Westina, Turet! Dobra, Krychak, zostaw mnie! Zostaw, ej, to jest Stefek! Dobra, lec, lec! Zostaw mi tego trupa! Gdzie on jest? Pozamykane wszystko jest! Gdzie? Ej, tu jest węd! No nie! O nie! Mamusiu! Ej, byłem tak blisko! Wszystkie drzwi mi pozamykali.
Okej, dobry.
Dobry.
Witam, witam.
Co? Kto? Ja nic nie wiem.
Chodziłem zaraz jak tego, jak naprawione były światła. O.
A Sira nie zrobiła tego, bo ona biegła z kim?
Venqu
Z Westinem.
Venqu z Westiną wybiegał.
A, z
Bo ja byłem z elektryka właśnie w ich stronę.
Ja z Westinę weszłam do laba, Venqu był już w labie.
Mhm.
W labie był też noobek.
A czemu Westinę wróciła, jak mogę wiedzieć? Tak ona biegła z tobą i nagle za mną, taka zawrotka.
Zobaczyłam, że nie mam tasków w labie.
I biegłaś z Asirą, po czym...
Nie, no My żeśmy pobiegły, ja spotkałam Westinkę na zewnątrz, bo poleciałam zrobić temperaturę. Minęłam Chipska, minęłam Fireguya i kogoś jeszcze w adminie. Wybiegłam zrobić temperaturkę, spotkałam Westinkę, pobiegłyśmy razem na górę. Spotkałyśmy ciebie przy teleskopie. Noobek sobie elegancko siedział w górnej dekontaminacji. I wy żeście we dwójkę pobiegli w tył, zrobiliście w tył zwrot, ja pobiegłam do deko, nie?
Ja chciałam ogólnie content robić, ale mi się nie udało.
Oho.
Zobaczysz za jakiś czas.
Ja się boję. Dobra, a Fire, a ty zgłosiłeś które ciało w końcu? Bo było ich więcej teraz, tak? Ty zgłosiłeś kogo?
Zgłosiłem Danixa.
W którym miejscu?
Danixa mówiłem, że na butli tam co się...
Aha, dobra, no to ty musiałeś przede mną tam wbiegać.
A
To czemu ja ciebie nie widziałem?
Nie wiem, bo
Może pobieg...
A tam był vent, od minera, tak? O ty mówisz?
Ja powiem tyle, że ostatni raz Danixa widziałem, jak światła naprawił.
Bo tam jest vent od minera ogólnie, chciałem powiedzieć.
A, nie, bo
Nie widziałeś go?
Nie widziałem jeszcze tego venta.
No, tam jest vent od minera. To dziwne, że ja ciebie tam nie widziałem, a ty, bo jakby ja to zgłaszałem, tylko ciebie nie było widać.
Albo ja ciebie nie
I ty masz reporta, więc jakim cudem? To jest ciekawe.
A ty reportowałeś Peterskiego czy Danixa? Bo jakby Danix...
Danixa. Ale ciebie tam nie było właśnie i ty masz reporta i gadasz o Daniksie. Więc jak?
Ja byłem sam tam.
No nie, ja tam byłem. Ja miałem dawać R-kę, ale ty masz R-kę, widzę.
What the shit?
Ja nie rozumiem.
Nie wiem.
Ja nie rozumiem, widzowie. Czemu jajko? Skipet. Trzech impostor z Reinman. Reinman, dobra. Lejemy wodę. Tankujemy wodę. Szybko. Znaczy tankujemy, Boże, napełniamy. Tankować to ja mogę benzynę sobie w storage'u. Asira jest duża. Duża. W weaponsach. Dobra, Wenek, pompuj te paliwo. Szybko, synek, pompujemy. O nie, jest trup. Oj, tam, ej! Ile on ma sekund? Ja tylko jednego widziałem. Żeby było śmiesznie, a drugi gdzie? Uuu, impostor.
Okay.
This is self.
No. Fire, co tam?
Okazuje się, że osoba, którą zabiłem, najprawdopodobniej miała rolę Auriala albo którąś taką.
Miała rolę baita.
This is self.
Nie obronię się.
Zdradziła cię mordka, słuchaj. Następnym razem trzeba założyć maskę, nie?
Powiem, że sam się nie spodziewałem tego.
Bo zobacz, tak wszyscy są tacy ładni, elegancki.
Ale dobra.
Jak już się, słuchaj, przebierasz za impostora, to wiesz, no nie wiem, błękitna maska, biała czy coś.
Ej,
Dzięki za
Ej, ale może to kłamać przecież.
Nie ma sprawy.
Tak, znaczy mi się wydaje, że teraz nie kłamie, bo już się przyznał, ale jakby mogłeś powiedzieć, że ten, że jak, jeśli, chyba, że nie jesteś, no ale to mogłeś powiedzieć, że to nie ty zrobiłeś, nie wiem.
Akurat wchodziłem od górnej deko i tam już było ciało.
No ale to czemu się nie bronisz, jak masz obramówkę impostora?
Teraz trochę za późno.
No przecież jest Tomek.
Czemu każdy ma kwiatek?
Podobno Tomka
Świętujemy urodziny, wiesz?
Ale Tomas
I kwiatki wszyscy mają. Prędzej czapeczki były.
Przyjaciele, nie?
Thomas the Train?
Ja tu jestem.
Tomek the Train.
Od Westina. Które się kończą za 2 godziny.
No to Venqu, co myślisz?
No, Venqu, wstajemy?
Tak, wstaję, wstaję. Spałem. Już jestem.
Venqu, to po tym, co się działo 2 rundy temu, to do tej pory jeszcze się nie pozbierał.
Nie ogarniam, no.
Wybaczyć.
To dwie rundy temu był ten donate.
Te.
Grenadier, elegancko widzowie, dobra. Wenek, spokojniusio. Tak. Dobra, lecimy, na razie na chillu, taski. Ja muszę znaleźć w końcu, wiecie co? Wypadałoby mi znaleźć w końcu jakiegoś trupa, żeby tego amnezjaka w końcu już nie mieć, bo może dostanę impostora. Może pozbieram impostora? Obstawiajcie, co ja mogę pozbierać za rolę, bo mogę wszystko pozbierać. Może nawet pajaca pozbieram, widzowie. Jakbym tak... A, dobra, ona jest hakerem. Ona jest hakerem. Czekajcie, ja sobie jego rolę pozbieram. Tylko zhakowany jestem, nie mogę zbierać jego roli. Okej. Dobra, zagramy z Westina, ona ma urodziny, ona jest hakerem. Znaczy hakerem, glitchem. Jester! O, patrzcie! <laughs> Co jest? Ona nie żyje! Ej, wykrakałem to! Lotto! Lotto! Ja lotto wygram! Chyba. Idę dzisiaj zagrać w lotto.
Dobra.
Hello, siemandero. Biedna Westinka leży sobie nóżkami do góry nad storage'em.
A ona zginęła!
Zginęła pi razy drzwi razy oko niecałe 6-7 sekund temu. Jest tam vent minera. Drugi, nie wiem, czy o tym wencie Venqu mówił, ale no jest ten went w Nie?
Tak. A ja mam takie pytanie, gdzie Westina zginęła? Ona była na Witalsach przed chwilą i teraz jakby kurde.
Nad storage'em, Venqu. Przy zejściu wejściu na dropshipa.
Nie mogła ona tam zajść. Ja ją 4 sekundy temu minąłem. Jak ona mogła od Vital... Aha, bo ona biegła dołem, Asira. Więc jak?
A ja nie wiem, którędy ona biegła.
Jakby
No.
Ja przybiegłam od strony elektryka, widziałam, jak Krychak wybiega jeszcze z tej takiej tej
Nie.
No.
klatki elektryka, tak?
Tak.
No musimy kogoś wyrzucić, że tak to powiem, tak.
Asira żyje za długo.
Hej!
Nie, Krychak z Nubkiem za długo żyją.
Ale co ty do mnie masz? Nie, ja jestem uczciwy wspólnik, ja nic nie robię. Jestem, naprawiam światła, tylko chodzę sobie po mapie i nic nie robię.
Tak. Jest dwóch impostorów.
Ile jest impostorów właśnie?
Dwóch.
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 Fire Guy wyrzucony czy coś.
Asira i które dalej żyjecie, tak? Wy tam w jednej rundzie się dość dużo za rączki trzymaliście. Więc nie wiem, czy loversi jesteście, czy nie.
Nie trzymaliśmy się nawet przez chwilę za rączki.
Jak nie? W jednej rundzie tam w labie biegaliście.
Nie.
Razem. No jak ja
Na chwilę tam dwie,
A pytanie, Asira kogo zgłosiła?
Westinę.
No to nie, to kurde, to musiałaś ty ją zabić i... Nie no, a prędzej był bait przecież, więc jak to jest możliwe? Lol.
Jakbym ją zabiła, to by mnie Krychak bez problemu znalazł.
No.
Bo też jakby tam był i mnie pilnował.
O.
Znaczy,
Czyli Krychak potwierdzasz ją, Asirę?
tak, Nie, ja powiem jak to wyglądało ode mnie, bo ja wychodziłem z tryka i ten, Asira po prostu chyba do Landa się przybierała.
No.
I ja schodziłem w dół do O2, tak? I potem po 10 sekundach Asira zgłasza ciało nad storage'em, no.
Czyli jaka jest szansa, że Asira mogła zabić i zgłosić to teraz?
Znaczy, no, jest zawsze zrobić,
Spora szansa.
A może być więcej niż jeden bait?
tak? Zawsze jest szansa, ale...
Bo przypominam ci, że baita to walnął Fire Guy.
Znaczy, To nie musi być bait, no.
I się nawet do tego przyznał.
Ale to mogło być zgłoszenie takie szybkie.
Ja wiem, że to nie musi być bait, ale zabijać i zgłaszać od razu...
No wiesz co, ale... No.
Poza tym przypominam wam, że te poprzednie 2-3 ciała, które padały, to cały czas ja byłam bardzo daleko od trupów, nie? I mam ludzi, którzy mnie do tego potwierdzają. Między innymi ciebie, Venqu.
A Noobek, gdzie ty byłeś teraz?
Noobek teraz, ja mogę powiedzieć za Nubka, bo widziałem go.
W komsach jestem.
No.
W komsach?
Ale nie skupiłem się, co się działo. A jest 13 sekund, więc jest fajnie. 10, 9.
Tylko to jak mówię, tam na ciele Westina jest
Jest fajnie?
Nie, to jest Noobek.
Ventminera, więc on może być teraz gdziekolwiek.
To jest Noobek.
To może Asira, nie?
Musi być, please.
Tak, no to Asira głosy. Ej, co wy robicie?
Jeszcze, ale nie, poczekajcie.
Ej, co wy robicie?
A to nie chciałeś wygrać Jesterem?
No, możecie mi dać, nie? Ja się nie pogniewam.